Magda Małek, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Tajniki Piękna. Nawiązując do piękna, porozmawiamy dzisiaj o części ciała, która jest niestety przez kobiety, zarówno kobiety, jak i mężczyzn, często zaniedbywana, a niepotrzebnie, bo mowa o stopach, a stopy niosą nas przez całe życie. Kobiety, nosicielki szpilek często mają różne problemy ze stopami. Chcę dzisiaj Państwu pokazać w naszym programie profesjonalny zabieg pedicure'u. Zostanie on wykonany przez kosmetyczkę, profesjonalną kosmetyczkę. Pokażemy Państwu, jak pięknie można wyprowadzić zaniedbane stopy. Zapraszam.
Stopy są często przez nas niedoceniane. Nie zauważamy o nich, myjemy tylko, pielęgnujemy w taki sposób bardzo powierzchowny.
Powierzchowny.
Możemy stopy porównać do pielęgnacji twarzy. O, twarz jest odsłonięta, chcemy, żeby ona była zdrowa, ładnie wyglądała, lśniła. Natomiast ze stopami jest podobnie. Jeśli będziemy o nich dbały, nie będziemy czuć żadnych boleści, żadnych nagniotów, żadnych dyskomfortu. Ale tak naprawdę to wszystko trzeba zacząć od tego, że buty bardzo zniekształcają nasze stopy, deformują, więc ważne jest, aby przede wszystkim na to zwrócić uwagę, czyli tak, na obuwie, jakie nosimy, żeby zmieniać trochę to obuwie, dostosowywać wkładki takie, które, można powiedzieć nawet takie ortopedyczne, które by nasze stopy przy nich odpoczywały. Ważne są masaże stóp, tak, gdzie możemy poprzez różne takie domowe urządzenia masować te receptory. Odpoczynek dla naszych stóp, właściwe ułożenie stóp, gimnastyka stóp, pielęgnacja. Chodzi mi o to, że jeśli na przykład jest problem z nadpotliwością, są specjalne preparaty, które jakby zmniejszają ten problem. Są preparaty zmiękczające w momencie, kiedy mamy problemy z nagniotkami, z modzelami, z odciskami. Tak naprawdę to też jest taki głęboki temat, gdzie nie rozróżniamy czym, które, jak, w jaki sposób się zachowuje i czym się różnią, w jaki sposób sobie to z tym radzić. Często to jest temat dla osób wstydliwy. Przychodzą panie, które naprawdę są już zdeterminowane, potrzebują bardzo czyjejś pomocy i wtedy do nas się wybierają. Ale często bywa tak, że do takich miejsc jak gabinety przychodzą osoby ze stopami wypielęgnowanymi, no bo to jest dla nich temat krępujący, bo stopy są zakryte i to jest coś, co nie chcą, że tak powiem, odsłaniać. Ale temat się zaczyna trochę bardziej, myślę, rozszerzać w gabinecie okresem letnim, bo wtedy wystawiamy stopy, tak? Odsłaniamy przede wszystkim stopy i chcemy, żeby te stopy ładnie wyglądały, były zadbane, no i żebyśmy mogły, że tak powiem, buty założyć takie, gdzie jednak ten paznokieć gdzieś jest odkryty.
Ale musimy przede wszystkim zwrócić uwagę, żeby ta stopa ładnie wyglądała, musimy dbać o nią przez cały rok. Jeśli sobie w domu nie radzimy z pewnymi rzeczami, coś nas boli, uwiera, czy nie wiem, cokolwiek się dzieje z paznokciami, są po to miejsca takie, aby przyjść nawet po poradę, nawet żeby raz na jakiś czas zrobić pedicure i wtedy są wskazania, dajemy wskazówki, co się dzieje, jak pielęgnować, co jest dobrze robione, co jest źle robione. Najczęściej spotykane problemy w gabinetach ze stopami, tak? No to tak zaczynamy powiedzmy od paznokci, to paznokcie wrastające. To jest szereg, jakby można powiedzieć, powodów, przyczyn w tych paznokci wrastających. Od uwarunkowań genetycznych, poprzez buty, obcinanie, poprzez no nawet gdzieś zainfekowanie, tak, naderwanie tej skórki i już może powodować to jakieś, powiedzmy, problemy tych paznokci. Dalej idąc, no, nagniotki, odciski na palcach, spowodowane często przez buty. Odcisk to jest coś, co ma w sobie rdzeń. Nie jest to łatwe do wybycia, tak? Do tego usunięcia.
Do usunięcia.
W gabinecie możemy to potraktować bardziej tak kosmetycznie, leczniczo. Natomiast jeśli coś mamy głębszy problem, no to już wtedy po prostu idziemy do specjalisty i bardziej sprawy chirurgiczne. Są jeszcze modzele i nagniotki.
Cóż to jest?
Nagniotki, no to też jest taki forma podobna do odcisku, tylko że to jest płaskie, bo odcisk jest już bardziej wystający i nas boli. Modzele często są mniej odczuwalne, ale one są głęboko umiejscowione i przy ścinaniu ich widać wtedy takie białe zabarwienie. To jest coś, czego się nie wybawimy tego, bo to są po prostu jakby w tym miejscu jest nagniatany naskórek. W różnych, to jest układ stopy, to jest but i to jest po prostu wypracowane. I tak jeszcze są, mieliśmy te odciski, mieliśmy modzele i są nagniotki. Nagniotki są, myślę, że najmniej jakby kłopotliwe, ale widoczne, bo to jest po prostu brzydki żółty naskórek, który po usunięciu widać linie papilarne skóry. No i tutaj w tym momencie możemy o takie rzeczy zadbać, można zadbać w gabinecie. Myślę, że samemu możemy sobie jedynie poradzić przez to, przez jakieś plasterki, zmiękczanie, żeby mieć komfort, czy powiedzmy wydłużyć ten zdrowy stan skóry. Natomiast już w gabinecie możemy bardziej opracować i w gabinecie w sumie możemy też wyróżnić jakby trzy rodzaje pedikurów, tak? Jest to pedikur kosmetyczny, pedikur leczniczy i pewnie myślę, że wiele osób z tym się spotkało i zazwyczaj miało zadawane pytanie, jaki pedikur robimy, tak? Czy pokazuje nam stopa, jaki możemy zrobić. No i jest pedikur biologiczny, to już jest taki, gdzie jest w ogóle bez użycia narzędzi. I może tak trochę w skrócie wyjaśnię, o co chodzi z tymi pedikurami. Pedikur kosmetyczny, no to jest taki głównie skupiający się na paznokciach, ale też i na nagniotkach, ale to bardzo powierzchownie na zasadzie starcia czy wyfrezowania, ale głównie opracowujemy paznokcie, ładnie w efekcie końcowym je malujemy, wmasowujemy krem i w sumie to jest cały zabieg w skrócie. Natomiast pedikur leczniczy, No to on już obejmuje też to, co w kosmetycznym, czyli całą tą oprawę paznokci, ale już się bardziej skupiamy przy odciskach, nagniotkach, modzelach, wrastających paznokciach. Tu już bardziej wchodzimy z urządzeniami, z narzędziami, ścieramy, ścinamy to, więc jak gdyby podchodzimy do tego bardziej właśnie leczniczo. No i jest ten biologiczny. Biologiczny to jest w ogóle, tak jak wspomniałam, bez użycia jakichkolwiek narzędzi, akcesorii metalowych. To jest taki czysto estetyczny, myślę, że dla osób, które po prostu przyszły głównie na pielęgnację, tak, na powiedzmy masaż, na zabieg ze stopami. Przy takim można to ująć, ten pedicure biologiczny. Chciałabym też po części Pani uświadomić, które no w większości Pani jednak lubi szpilki. Lubimy ładnie wyglądać, ta noga jest ładnie wyciągnięta, prawda, łydka jest ładnie naprężona, ale co się dzieje z naszą stopą? Często te podeszwy są bardzo cieniutkie i każde chodzenie, a ucisk jest na śródstopie, każde to chodzenie daje nam takie no, nacisk na tą stopę. No, waga nasza to jest tak mniej więcej od 50 do 70, tak można powiedzieć. Więc ta całość tego ciężaru idzie tutaj na to śródstopie, na palce, bo często no, te buty są bardzo, obcas jest wysoki. No i wtedy tak naprawdę co się dzieje? Zaczynają się często, no jeśli mamy do czynienia z butami, gdzie są troszkę szersze, no ten stopa ma trochę luzu, ale jeśli to są czuby, tak, takie naprawdę piękne, ładne szpileczki, no to ta nasza stopa, no tam się trochę męczy, bo przy dłuższym takim chodzeniu mamy problem, może zacząć nam się problem haluksa na przykład, to jest, gdzie nam się powiększa ta kość przy dużym paluchu, jest to dosyć nieprzyjemne, odczuwalne. Odciski na małych palcach, gdzie ten po prostu jest palec zgięty i jest na zasadzie, że jest noga dopasowywana do buta, a nie but do nogi, tak? Nam się mówi, a skórka nam się rozciąga. Co jeszcze jest istotne? No ja wiem, każdy jakby czym innym się sugeruje, kupując buty, na co innego zwraca uwagę. Często jest to efekt czysto estetyczny, a nie my z myślą o wygodzie naszego buta. Są to po prostu skóry, skóropodobne, tak? Materiały. No wiadomo, jeśli mamy but ze skóry, on się ładnie rozejdzie, ładnie dopasuje, tak? I jakby nie, nasza noga się nie męczy, nasza noga też dobrze oddycha. I ważne są, z czego są zrobione te buty. Myślę, że to też musimy na to zwrócić uwagę, bo mogą być szpileczki, gdzie możemy naprawdę nie mieć problemu ze stopami, ale mogą to być twarde, może to być sztuczny materiał, gdzie nie dosyć nasza noga nie oddycha, to jeszcze my ją tak naprawdę krzywdzimy. Myślę, że no, każda pani powinna zażyć takie wizyty. Mogę w taki sposób to ująć, bo to jest naprawdę przyjemność dla nas. Jeśli nasza stopa, czujemy po takim pedikurze, że no, mamy Jakby rozmiar zmniejszony, bo w taki sposób odczuwamy, tak? I tak naprawdę w gabinecie inaczej widzimy stopy. Tak? My pielęgnując w domu widzimy, a to z jednej strony zajrzymy, a to z drugiej pewne rzeczy nie dostrzegamy. Robiąc przed pedikurze, my widzimy cały obraz tej stopy, co na tej stopie się dzieje, co tam jest, na co trzeba zwrócić uwagę, co usunąć, co pani klientce podpowiedzieć, w jaki sposób powinna pielęgnować. I po takiej wizycie, gdzie my tam ładnie wypracujemy, tak, ładnie pousuwamy, damy też poradę, jak pielęgnować w domu, no wiadomo, wtedy nasza pielęgnacja w domu jest samą przyjemnością. Natomiast często takie zabiegi w gabinecie to nie są na chwilę, to nie są pół godziny, bywają rozciągnięte nawet do 2 godzin, nawet i dłużej, bo tak naprawdę to jest czas niemierzony zegarkiem, tylko tym, co musimy tam zrobić. Wiele rzeczy używamy przy pedikurze, bo tak naprawdę pedikur to jest najpierw kąpiel dla stóp, dopiero przechodzimy dalej, tak? Od paznokci, przechodząc każdy paluszek i zwracając uwagę, co tam się dzieje. No jeśli wiadomo, wchodzą jakieś takie problemy, tak jak wspomniałam, jakimiś tam sprawami wrastającymi, no to dodatkowy nam czas to zajmuje, a już wchodząc na stopę, no to jeśli trzeba coś usunąć, coś trzeba dobrze spiłować, no to już mówię, to już się nam rozciąga, ale po takim pedikurze możemy poczuć, że te stopy nam ładnie oddychają. Tutaj stosujemy też właściwe preparaty, gdzie no mówię, ta pielęgnacja jest na pewno wydłużona. Przy później pielęgnacji domowej wystarczy tylko ją właściwie natłuszczać, nawet jeśli jest ta potrzeba stosować preparaty zmiękczające, czy już tam powiedzmy jest duży też problem u pań z racji wysuszenia stóp, z pękaniem pięt, tak? I z tym sobie też na przykład nie radzimy, zostawiamy to i narzekamy, że nam ciągle gdzieś tam rajstopy się zadzierają. Są też fajne preparaty na przykład na pękające, to są i z witaminami, i z miodem. No to wszystko tak naprawdę można dopytać się, to wszystko można nabyć i myślę, że po takiej wizycie w gabinecie nabieramy chęci do pielęgnacji w domu, bo wiemy, jak możemy sobie poradzić, z czym walczyć. No i tak naprawdę takie spotkania, no to jest trudno odpowiedzieć, co ile powinny być. Myślę, w zależności od tego, jaką mamy porę roku, bo latem bardzo nam się stopy wysuszają, one są bardziej odsłonięte. Do tego kierując się i zwracając uwagę, kiedy nam zaczyna coś dokuczać, kiedy nam zaczyna coś przeszkadzać. Mniej więcej, panie, jeśli jesteśmy w stanie, czy wprowadzamy taką systematyczność w danych stopach, bo wymaga tego stopa, to jest na przykład co miesiąc, co 2 miesiące. Nie zawsze jakby kierujemy się tym, że my musimy malować te paznokcie, bo zimą często panie nie zwracają na efekt ten estetyczny, tylko raczej na zdrowy wygląd stopy, gdzie no, zimą jest ta stopa bardzo taka zamknięta. W tym momencie skupiłam się bardzo na paniach, tak, jeśli chodzi o stopy, no ale nie zapominajmy, że no, panie i mężczyźni też korzystają z takich zabiegów i myślę, że to coraz częściej można spotkać.
Ale to też tak, albo sami przychodzą, albo jednak jak panie zaczną przychodzić, widzą zmiany, no to gdzieś tam są w stanie panów namówić, bądź odsłania się coraz bardziej to, że panowie też i latem odsłaniają też stopy. Panowie mają dosyć też no, z tym problemem, nie jest to tylko przypisane do pań, myślę, że w większości, no ale też się zdarza u panów, że gdzieś coś jest zaniedbane, no bo nie wiedzą, jak to zrobić.
Głównie pięty, prawda?
Głównie pięty, no zwłaszcza, że u nich nie ma problemu z rajstopkami, z cienkimi pończoszkami, że zaraz coś jest, bo zadzierane, dokładnie.
I ze szpilkami.
Tylko jednak zakładają takie but skarpety i idą dalej, tak? Jakby panowie inaczej do tego zabiegu podchodzą, jest to też bardzo przyjemne, no i jak raz spróbują, no to też jest tak, że chętnie przychodzą bądź każą się zapisać na taką wizytę. No ale tak mówię, to też jest duża rozpiętość. Czasami bywa tak, że mają ewidentnie z czymś problem, no i kierują się do nas, tak? A dopiero powiedzmy w drugim stopniu chodzi mi o gabinety dermatologiczne, ale też także gabinety wysyłają, bo na przykład przychodzą z jakimś problemem bardziej kosmetycznym. Więc coraz częściej są panowie w gabinetach się pojawiają. Gimnastyka jest bardzo istotną, no i fajnie by było tam trochę, parę minut, chociażby po takim ciężkim dniu, poświęcić na tą gimnastykę. A gimnastyka jest bardzo prosta. Tak naprawdę wystarczy stopy postawić w ogóle, żeby były boso, tak? Postawić na zewnętrznych krawędziach i nawet na tych krawędziach chodzić, to są ćwiczenia. Na palcach chodzić, na piętach chodzić, to stopy ćwiczyć. To jest coś, co no, jak gdyby poprawia kondycję naszych stóp, no i też jakby no, wprowadzamy to zdrowie w nasze stopy. Ważne jest na przykład, żeby w jakiś sposób też nasze stopy relaksować. To na przykład trawa, piasek, nie twarde powierzchnie, tak jak, nie wiem, podłoga, tak? To podłoga to jest dla dzieci, gdzie dopiero zaczynają chodzić. A tutaj powinniśmy korzystać w takim okresie, czy powiedzmy jak jesteśmy na wyjeździe, żeby właśnie jak najbardziej te nasze stopy, tamte receptory pracowały i żeby te nasze stopy właśnie czuły takie odprężenie. One wtedy są swobodne, tak? Nie ma żadnych ucisków, nie ma żadnych nagniotów, tylko wiadomo, jeśli mamy do czynienia, chodzimy po trawie, no to wiadomo, ta stopa nie będzie dobrze wyglądać, wtedy musimy jakby po takiej przyjemności dla stóp wziąć się za tą pielęgnację, czyli tarka, no ewentualnie jakieś takie materiały ścierające, kremy, emulsje, które zadziałają zmiękczająco, działają dobrze nawilżająco, natłuszczająco.
No i myślę, że bardziej trzeba, jeśli chodzi o kosmetyki, nawet kierować do stóp, zwracać uwagę, żeby to nie był kosmetyk, który nam się bardzo szybko wchłonie, bo jednak stopa u stóp jest skóra bardziej twarda, bardziej taka zgrubiała, no i takie kosmetyki nawilżające wchłoną się, nic nam nie zostaje. A na stopach dobrze jest, jak zostanie taki film, więc nie możemy patrzeć na to tak jak na przykład na ciele, że nam to przeszkadza. Na stopach to tak powinno być, zostawiając taki film, czujemy, że ta skóra dłużej będzie miękka, ten naskórek będzie taki delikatniejszy.
Mhm.
No jeśli chodzi też nawet o takie ścieranie stóp, no to też nie ma sensu robić codziennie. Codziennie nawilżamy, natłuszczamy, pielęgnujemy poprzez kosmetyki te stopy. No i zabezpieczamy wtedy na przykład skarpetką. Fajnie jest raz w tygodniu nawet w soli kuchennej takiej, nawet takiej kamiennej, niejodowanej, moczyć te stopy. To też jest jakby taki zabieg bardzo relaksujący dla naszych stóp. Raz w tygodniu, nie trzeba więcej. Więc tak naprawdę mówię, robiąc nawet te rzeczy, które tutaj wspomniałam, no będziemy czuć, że te nasze stopy lepiej pracują, lepiej nam się chodzi, mniej jest dolegliwości. Nawet można powiedzieć, że jak chciałabyśmy popatrzeć na osoby, które mają problemy ze stopami, często mają mimikę twarzy taką skrzywioną, taką marudną, że to często jest takie, to jest takie podejście może trochę takie psychologiczne, ale na taki sposób się patrzy.
Mhm. Mhm.
Nawet panie, które przychodzą do nas z jakimś dyskomfortem w stopach, też jest taki na przykład grymas na twarzy, tak?
Mhm.
Tylko że no, jak gdyby nie przypisujemy do tego i jakby to jest takim naszym odruchem naturalnym.
Mhm.
Ale to tak, jeśli na przykład popatrzymy, trochę zwrócimy na ten problem, to tak widać, jest u osób, które się gdzieś tam skrzywią, kiedy gdzieś mają jakiś grymas, często jakiś dyskomfort.
Czyli to jest taki problem jakby właśnie za skórą, prawda? Ukryty i tak dalej.
Dokładnie. W dodatku, że no mówię, stopa mieści, tak jak nasza twarz, to stopa mieści receptory, gdzie to jest odpowiednikiem wszystkich naszych organów, które mamy.
Mhm.
I na przykład jak sobie masujemy, my poprawiamy stan naszego zdrowia. Nawet w gabinetach, robiąc pedicure, robiąc frezarką, czy robiąc masaż, tak samo frezarką masujemy te receptory, mimo że tam są gdzieś jakieś nagniotki, ścierając je, ale to jednocześnie wchodzimy w te receptory. Tak samo poprzez masaż, tak samo wchodzimy w te receptory. To też jest bardzo ważne, bo nie tylko dbamy wtedy o komfort i wygodę naszych stóp, ale też i jakby no po części o nasze zdrowie.